Założył tą jadłodajnię ksiądz Zbigniew Samosia. Od dwa tysiące piątego roku prowadzi ją ksiądz Ryszard Rutkiewicz i w tej chwili parafia prowadzi tutaj tą jadłodajnię. Dofinansowana jest też z Urzędu Miejskiego, ale gdyby nie, nie pomoc ludzi, którzy przynoszą tutaj towary żywnościowe, ze względu na bardzo wysokie koszty utrzymania, no po prostu ona by nie funkcjonowała. My nie pytamy się tutaj, nie pytam się osoby, dlaczego przychodzi. Dla mnie jest jeden powód, jest po prostu głodna, przychodzi, przychodzi i je. Mniej więcej około ponad pięćdziesiąt osób przychodzi na posiłki. Okres zimowy jest takim okresem, gdzie jest zwiększona, zwiększona ilość osób, które tutaj przychodzą po pomoc żywnościową, nie? Żeby, żeby po prostu jeść.
To znaczy jadłodajnia działa przez cały rok.
Tak, tak, nie ma, nie ma przerwy, działamy przez cały rok. Czynna jest od godziny dziesiątej trzydzieści do godziny dwunastej trzydzieści. W tym czasie wydajemy posiłki. A okres też taki przedświąteczny jest takim czasem, kiedy, kiedy tutaj różne osoby e, przynoszą e, żywność e, i robimy paczki dla osób, które są najbardziej potrzebujące, nie? Są osoby, które, które przychodzą tutaj już od kilku lat, a pracuję tutaj dziewięć lat, także, także już są osoby, które, z którymi się znamy bardzo, bardzo długo.